Dowiesz się w tym filmie sporo na jego temat. Zapraszam, Hubibike.
Przeglądniemy sobie właśnie ten rower marki B B F. Rower miejski, tak jak już wspomniałem. Przeglądniemy sobie cały sprzęt tego otoż roweru. Zaczynamy od początku, czyli od ramy. Rama. Rama jest aluminiowa. Jak można spojrzeć, jest ładnie wykonana, ma solidne spawy. Właśnie widać, że są solidne spawy przy główce ramy, jak i również dalej mamy napis, logotyp firmy. O, tu mamy, tutaj mamy numer ramy w tym miejscu, jest taki, jest taki mniej widoczny. Wyżej mamy sztycę regulowaną i siodełko od Witkopa M zero M O trzy. Jest bardzo miękkie. Występuje w różnych wersjach kolorystycznych. Tutaj mamy wersję brązową z takimi białymi przeszyciami. Bardzo ładnie to wygląda, dość tak luksusowo. Rączki tak samo czarno-brązowe, ładnie to do tego nawiązuje siodełko. Ładny bagażnik czarny, dość szeroki, także różnego rodzaju pakunki wejdą. Co najważniejsze jest tutaj piasta wielobiegowa Shimano Nexus o siedmiu przełożeniach. Mamy do dyspozycji aż trzy hamulce. Mamy przedni V-brake, tylny V-brake i nożny. Mamy kontrę i mamy nożny hamulec. Także jak to się mówi, hamulce w pedałach są. E, tak, e, hamulce e, też szczękowe, czyli V-brake'i są od firmy Artec. Mamy osłonę łańcucha i opony e, są w rozmiarze siedemset na czterdzieści C. Miejski, fajny bieżnik, jak i również szerokość opony. Tak się oto przedstawia ten oto rower. Bym zapomniał, mamy piastę w przednim kole od Shimano. Dokładna nazwa tej piasty to D H trzy N trzy jeden N T. Mm, oświetlenie właśnie jest z nią połączone, przednie jak i tylne. Także stamtąd dostarcza się prąd do tych lamp. I tak to właśnie wygląda. Mamy też regulowaną kierownicę. Tutaj na takim jarzemku. Bardzo ładnie to wygląda.
Błotniki, amortyzator przedni, yy, sprężynowy od Zooma. I tak właśnie wygląda specyfikacja tego roweru.
Jest to naprawdę rower godny polecenia. Polecam szczerze. W kwocie jako nowy jest to dwa tysiące, ponad dwa tysiące złotych. Także naprawdę jest to maszyna godna polecenia. Jest to rower tak naprawdę dla każdego, bo nawet i mężczyzna fajnie na tym rowerze pojedzie. Ale w szczególności jest to kierowana oferta dla kobiet. I tak jak na niego patrzę, jest naprawdę solidną, fajną, rowerową maszyną. Polecam. Hubibike.